E, Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jest trochę zaległy odcinek, który miał być już dawno, ponieważ jest kontynuacja urodzin kanału. E, Jak zapewne pamiętacie, w poprzednim odcinku e, zapowiadałem, że będzie teleturniej.
No.
E, No i dzisiaj ten teleturniej jest. W poprzednim odcinku zaś z urodzin kanału drugich były najlepsze momenty. Gościem specjalnym jest pan Bartosz.
No jak zwykle ja. Siema.
Okej, e, oj. E, a zatem, e, no, teleturniej będzie robiony na zasadzie milionerów. E, Jeżeli pan odpowie na pierwsze pytanie, wygrywa pan jeden złoty, na drugie dwa złote, na trzecie pytanie, jeśli pan dobrze odpowie, wygrywa pan trzy złote. E, jeśli e, no pan na któreś źle odpowie, to pan e, wygrywa to, co pan dotychczas e, zyskał. Czyli na przykład odpowie pan źle na drugie pytanie, e, no to dostaje pan jeden złoty, które zebrał pan z pierwszego pytania. Czy są jakieś pytania?
Dobrze, proszę pana, wszystko jasne.
Okej. A zatem
Koło ratunkowe są?
e, nie, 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 nie ma, bo no bo ja się nie znam na e, teleturnieju profesjonalnie tym, no i nie ma. Haha.
Dobra, jedziemy.
A zatem tak, pierwsze pytanie, proszę pana. Ile słoń ma nóg?
Mhm. To zależy. Ale załóżmy, że cztery.
No, no. No, zależy czy samiec, czy samica. E, no ale dobrze. E, to, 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 tak jest, to jest poprawna odpowiedź. Słoń ma
Musiałem sprawdzić.
e, cztery nogi. Nie, nie musiałem sprawdzać, ja to wiedziałem.
Prawda.
Okej, drugie pytanie. Czy jest pan gotowy?
Mhm. Już bardziej nie będę.
A no, w- e, e, to nieważne. Jak się nazywa firma, która stworzyła grę FIFA? Znak zapytania.
Jaką grę?
Grę FIFA!
A, FIFA.
No.
Matko. E A Sports?
Uwaga. Czy to jest dobra odpowiedź?
Mhm. W zasadzie powinienem powiedzieć Electronic Arts, bo E A to jest skrót od Electronic Arts. No ale przyznałeś mi.
No widzę, że pan jest profesjonalny. I to jest poprawna odpowiedź!
Mhm. Przyznałeś mi rację, no to już tam niech będzie.
Mhm. No dobra. A zatem e, trzecie pytanie. Czy jest pan gotowy? Gotowy.
No. Mhm.
O, o. Chwila, robię parkour po blokach trawy, omijając e, bloki ścieżki. Aż proparkurowiec. Dobra, e, trzecie pytanie. Opisz w trzech wyrazach Nether.
Mhm. A, no tak. Gorąco. To na pewno.
Okej.
Jak gorąco, to i śmierdząco, bo wszyscy chodzą spoceni, zwłaszcza że tylko świnie tam są. Więc tym bardziej.
No. No.
Gorąco, śmierdząco i toksycznie.
E, okej. Uwaga. Czy te, py- czy te wyrazy podpasowały naszym jurorom? T- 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 z- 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 E, Pierwszy i drugi wyraz podpasował, e, trzeci nie. Także ma pan jeszcze dwie próby na dopasowanie trzeciego wyrazu.
Halo, no przecież tam lawa jest, no na pewno ona coś tam ciężko się oddycha. Ale dobra, lecimy dalej.
A toksycznie, no to lawa nie jest toksyczna, tylko gorąca.
Mm. A spróbuj wypić, zobaczymy, czy nie jest toksyczne.
<laughs> O, ależ inteligencja pana Bartka! I teraz jak pan wyjaśnił trzeci wyraz, to pan wygrywa trzy złote!
Prawda. To ci dzięki.
No. A zatem, e, na co pan te trzy polskie złote przeznaczy?
Mhm, nie wiem, kupię sobie mm, na myjnie przeznaczę.
Mhm. Bardzo szczytny cel. E, a zatem e, to był występ pana Bartosza. E, czy jest pan z nie tego występu zadowolony?
Pewnie.
Mhm. No dobrze. A zatem już po teleturnieju e, chciałem zniszczyć tabliczki, ale nie wiadomo, czy się to wszystko nagrało i może trzeba będzie trzeci raz nagrywać. A zatem, jeśli chodzi o ten odcinek, to już e, byłoby na tyle. Pamiętajcie, aby zostawić suba, lajka, a ja się z wami już na ten czas żegnam. Pa, pa!
Na razie. Z tym e, łebkiem, z hazardzistą. Mm, No i trzeba trzy razy pod rząd, czyli trzydzieści trzy procent, trzydzieści trzy procent, trzydzieści trzy procent trzeba jakoś policzyć.
jedenaście procent chyba.
No, coś takiego.
Dobra.
Wtedy właśnie jest szans.